Hej, jeżeli oglądasz ten filmik, to najprawdopodobniej lubisz uniwersum Warcrafta. A jeżeli tak jest, no to może zainteresujesz się abonamentem do World of Warcraft lub po prostu samym World of Warcraft. W opisie znajduje się link do strony Kinguin, na której możesz kupić zarówno jedno, jak i drugie po okazyjnej cenie. Polecam. Pulchny Niedźwiedź. Warcraft Lore to seria, która opowiada o historii w uniwersum Warcrafta w sposób chronologiczny. Dlatego zachęcam do zapoznania się z pozostałymi 40 epizodami tej serii, by móc w pełni zrozumieć przedstawione tutaj wydarzenia. Ludzkie armie powoli zbierały się, przygotowując na nadchodzącą wojnę. W tym czasie Anduin Lothar rozpoczął kolejne przygotowania. Przymierze składało się z wielu królestw, które często w przeszłości ze sobą rywalizowały. Różniły je też kultura czy zwyczaje. Lothar potrzebował czegoś, co zjednoczyłoby wszystkie nacje. Potrzebował czempionów, za którymi podążałby każdy człowiek, niezależnie od tego, skąd pochodził. Wszelkiej maści klerycy czy kapłani byli oczywistym wyborem pasującym do tej roli. Wiara w święte światło była wspólna dla wszystkich królestw. Niestety Lothar pamiętał, że podczas pierwszej wojny, chociaż oddanie kapłanów na polu walki było ogromne, to okazało się niewystarczające. Kapłani może i posługiwali się leczniczą magią światła, ale brakowało im przeszkolenia bojowego. Aktualnie duchowni bardziej sprawdzali się do leczenia rannych z dala od pola bitwy. Lothar potrzebował natomiast kogoś, kto walczyłby w pierwszej linii, kogoś, kto dawałby przykład pozostałym żołnierzom, zsyłając na nich łaskę światłości. Rozwiązanie zaś przybyło z samego kościoła Świętego Światła. Arcybiskup kościoła Alonsus Faol niedawno dowiedział się wszystkiego o wydarzeniach w Stormwind, w tym o roli, jaką odegrali w pierwszej wojnie kapłani oraz niestety o ich słabościach. Dlatego Alonsus spotkał się z Lotharem i zaproponował powołanie do życia nowego zakonu. Takiego, który reprezentowałby najlepsze cechy ludzkości. Składałby się z żołnierzy, którzy umiejętnie władaliby nie tylko światłością, ale także orężem i słowem, dzięki któremu w naturalny sposób przewodziliby innym. Za zgodą Lothara Faol zrekrutował garstkę rycerzy, by uformować ten nowy zakon. Wybrani przez niego ludzie zdolnie posługiwali się światłością, a także cechowali się lojalnością, odwagą i honorem. Faol nazwał swych nowych uczniów paladynami, zaś ich organizację Zakonem Srebrnej Ręki. Członkami zakonu byli zaś ludzie z Lordaeronu. Był to Turalyon, kapłan, który dzięki swej przemowie pomógł utworzyć przymierze podczas Rady Siedmiu Nacji. Był także i Saidan Dathrohan, człowiek góra, cechujący się niezwykłą wręcz siłą fizyczną. Kolejnym był Tirion Fordring, gorliwy i nieugięty rycerz. Ostatnim zaś z wybrańców Faola był Uther, który już od kilku lat był pod osobistym treningiem Faola, a także posiadał osiągnięcia jako wyjątkowo pobożny rycerz. Lothar postanowił także wysłać na trening na paladyna jednego ze swych towarzyszy ze Stormwind, Gavinrada the Dire, którego pierwsza wojna zdążyła już przekuć w swych płomieniach. Faol oczywiście powitał nowego przybysza z otwartymi ramionami. Miasto Stratholme później będzie pełnić rolę głównej siedziby paladynów, ale na ten moment Lothar wolał trzymać ich blisko siebie, rozkazując, by podróżowali razem z główną armią przymierza.
Dzień i noc święci wojownicy przechodzili przez katorżniczy trening. Faol uczył ich, jak używać światłości, by leczyć swoich sojuszników i porażać wrogów, a także jak dowodzić przez przykład. Paladyni mieli bowiem być więcej niż bronią. Nieważne jak mroczne czasy by nie nastały, paladyni mieli być światłem w ciemności, latarniami nadziei, które miały kierować przymierzem. Ich życia, zgodnie z instrukcjami Faola, miały być proste. Paladyni nie powinni szukać fortuny czy chwały w wojnie i do końca swych dni przekładać mieli potrzeby innych nad własne. Zaś wraz z kolejnym rozwojem ich treningu arcybiskup postanowił podarować paladynom święte księgi zwane w języku angielskim Librams. Te święte tomy były jednymi z najstarszych reliktów Kościoła Świętego Światła, zaś każdy z nich reprezentował inną cechę Srebrnej Dłoni. Świętość, ochronę, sprawiedliwość, współczucie oraz sprawiedliwą zemstę. Każdą z ksiąg Faol wręczył innemu paladynowi, a robiąc to nawoływał do swych studentów, by stali się ucieleśnieniem tego, co księgi reprezentowały. Turalyon otrzymał Księgę Ochrony, Uther Księgę Sprawiedliwości, Tyrion Księgę Sprawiedliwej Zemsty, Saidan Księgę Świętości, zaś Gavinrad Księgę Współczucia. Tutaj pozwolę sobie na małe spostrzeżenie. W zasadzie w lore o księgach paladynów nie mamy zbyt wiele informacji, w szczególności na temat ksiąg pierwszych paladynów, ale warto zauważyć pewną ciekawą rzecz. Gavinrad, gdy spotyka Arthasa w Warcrafcie 3, prosi go, by ten zawrócił ze swej ścieżki szaleństwa, co może być związane ze współczuciem, którym się kieruje. Tyrion powołał do życia Krucjatę, która zesłała sprawiedliwą zemstę na Arthasa w Wrath of the Lich King. Uther zginął, próbując wyegzekwować sprawiedliwość na Arthasie. Saidan miał Księgę Świętości i to właśnie jego spaczył swą plugawą magią Balnazzar. Na swój cel demon wybrał tego najświętszego. Turalyon zaś ze swą Księgą Ochrony dołączył do Armii Światłości, której celem była ochrona wszystkiego, co żywe przed armiami Legionu. Lothar często sprawdzał, jak się mają sprawy w zakonie Srebrnej Ręki i radował się, widząc, czym stają się paladyni. Był tak zadowolony, iż poprosił, by Turalyon i Uther stali się jego porucznikami. I chociaż Faol zawsze chętnie gościł Lothara, to nie pozwolił mu jeszcze na zabranie paladynów ze sobą, gdyż mieli przed sobą kilka tygodni treningów, nim byliby gotowi na postawienie stopy na polu bitwy. W tym samym czasie na południe od Lordaeronu królowa Czerwonych Smoków Alexstrasza poszukiwała skradzionego artefaktu, duszy demona. Jej śledztwo w końcu doprowadziło ją do orków, którzy właśnie byli w czasie ataku na Khaz Modan. I chociaż smoczyca bardzo chciała pomóc krasnoludom i gnomom w ich walce, to znalezienie artefaktu było priorytetem. To w nim znajdowała się moc wszystkich smoków, za wyjątkiem Deathwinga, i to właśnie ten artefakt w nieodpowiednich rękach mógł sprowadzić zagładę nie tylko na smoki, ale i cały świat. Alexstrasza wkrótce odkryła, że dusza demona znajduje się w posiadaniu orka o imieniu Nekros i jego klanu Smoczej Paszczy. Orkowie eksperymentowali z artefaktem, nadużywając jego mocy. Smoki uznały, że po prostu zaatakują orków i szybko ich pokonają, twierdząc, że tak prymitywne stworzenia nie zdołają odblokować prawdziwej mocy artefaktu.
Ale smoki były w błędzie. Alexstrasza nie wiedziała, że Nekros nauczył się wiele na temat artefaktu z wizji, które były mu zsłane przez samego Deathwinga. Czarny smok nauczył orka, jak wykorzystać relikt, by zniewolić Alexstrazę i inne smocze aspekty. Nekros wezwał więc potęgę duszy demona, zsyłając na Alexstrazę nieopisany ból. Ta zaś spadła z nieba, uderzając w góry na zewnątrz Khaz Modan. Następnie Nekros użył mocy duszy demona, by zniewolić smoczycę, zaś pozostali członkowie klanu zakuli ją w łańcuchy. Chociaż dusza demona mogła być także wykorzystana przeciwko innym smokom, to Nekros był tylko jednym samotnym orkiem, a jego wiedza na temat artefaktu ograniczona. Wiedział, że nigdy nie będzie w stanie użyć reliktu na Alexstrazę i jej podopiecznych równocześnie, dlatego skupił się tylko na królowej. Czerwone smoki nie miały jak pomóc swej pani. Za każdym razem, gdy próbowały atakować orków, Nekros używał duszy demona, by torturować smoczycę. Wiadomość, którą przesłał smokom, była jasna. Jeśli smoki spróbują atakować orków, królowa będzie cierpieć, aż w końcu umrze w wielkim bólu. Więżąc Alexstrazę, Nekros zdołał ujarzmić smoki, które bały się, że jeśli nie będą słuchać smoczej paszczy, to stracą swą królową. Wieści o wyczynach Nekrosa i klanu Smoczej Paszczy szybko rozniosły się wśród hordy, a nikt nie był bardziej zadowolony tymi wieśćmi niż sam wódz Doomhammer. Teraz Orgrim miał kolejną potężną broń w swym arsenale. Niestety potrzeba było czasu, by całkowicie oswoić smoki i użyć ich w nadchodzących bitwach. To też Doomhammer rozkazał Nekrosowi i klanowi Smoczej Paszczy zająć samotną, opuszczoną fortecę wewnątrz gór na wschodzie Wetlands. Forteca ta nazywała się Grim Batol i przed wieloma laty należała do krasnoludzkiego klanu Dzikiego Młota. Krasnoludy opuściły Grim Batol w czasie wojny Trzech Młotów, kiedy to czarodziejka Modgud, dowodząca siłami czarnorytnych krasnoludów, w chwili śmierci przeklnęła Grim Batol, na zawsze spaczając to miejsce. Wtedy krasnoludy te postanowiły założyć nowy dom w przepięknym regionie znanym jako Hinterlands. Pozostawione więc bez opieki Grim Batol było więc idealnym miejscem, by więzić w nim Alexstrazę, którą zakuto w łańcuchy w podziemiach tej fortecy. Inne czerwone smoki również zostały zmuszone do podążania za swą królową. Niektóre były potrzebne, by smoczyca mogła dalej się rozmnażać. Na Draenorze klan Smoczej Szczęki słynął ze swych podniebnych bestii, Rajlaków. Teraz mogli zrobić to samo ze swymi więźniami w Grim Batol. Gdy orkowie zaś byli zajęci tworzeniem siodeł i uprzęży, Nekros pilnował Alexstrazy. Królowa wygrażała, że za swe występki orkowie zostaną przez nią zniszczeni, ale były to puste groźby. Tak długo jak Nekros posiadał duszę demona, był nie do dotknięcia. Podczas swego uwięzienia Alexstrasza zaczęła składać nowe jaja. To zaś była idealna wieść dla orków. Skoro mogli zmuszać smoczycę, by się rozmnażała, to posiadali tak naprawdę nieskończone źródło nowych smoków, które będą szkolone na lojalne wierzchowce hordy.
Deathwing, dając orkom duszę demona, nie tylko realizował swój plan odbudowy swego szczepu, ale także wiedział, że Alexstrazy pęknie serce, gdy zobaczy swoje własne dzieci jako narzędzia wojny. I napawał się każdą chwilą jej cierpienia. Horda wzmacniała swe siły, ale tak samo i przymierze. Lothar miał pod swym dowództwem pełną potęgę przymierza ludzi, ale wciąż nie miał żadnych szans przeciwko hordzie. Dlatego postanowił poszukać wsparcia gdzie tylko mógł, wliczając w to pradawne królestwo wysokich elfów Quel'Thalas. Dawno temu ludzie i elfy walczyli ramię w ramię przeciwko wspólnemu wrogowi, trollom Amani. I tylko dzięki tej jedności Quel'Thalas i przodkowie Lothara zatriumfowali. Po tym zwycięstwie wysokie elfy poprzysięgły wieczną lojalność ludzkiemu królowi Thoradinowi oraz każdemu z jego rodu, zapewniając, że jeśli on lub jego potomkowie kiedykolwiek będą potrzebować pomocy, elfy odpowiedzą bez zastanowienia. Tak się składało, że Lothar wywodził się z linii króla Thoradina i przybył do elfów, by te uhonorowały prastary pakt. Jednak wezwanie do wojny spotkało się z mieszanymi odczuciami w Quel'Thalas. Elfi król, Anasterian Sunstrider, słyszał plotki o dziwnych stworach na południu, ale nie uważał je za zagrożenie. Wysłał więc niewielką flotę, która miała wesprzeć przymierze, równocześnie rozkazując reszcie swych sił, by te zostały w Quel'Thalas. Nie wszyscy jednak usłuchali tego rozkazu. Wysoce uzdolniona dowódczyni łowczyń, Alleria Windrunner, postanowiła zlekceważyć rozkaz swego króla i ruszyła razem z garścią bratnich elfów na południe. Wierzyła, że Horda jest o wiele większym zagrożeniem niż uważał jej lud i była zdeterminowana, by zobaczyć na własne oczy, co potrafią zrobić orkowie. I chociaż Lothar był rozczarowany tak małym, wręcz symbolicznym wsparciem od elfów, nie pokazał tego publicznie. Powitał więc wsparcie z otwartymi ramionami. Elfi łowcy mogli przecież pełnić rolę łuczników, zwiadowców czy też mobilnych jednostek wsparcia. Elfy przybyły do podgórza Hillsbrad w momencie, gdy do Lothara dotarły przerażające wieści. Lothar, podobnie jak większość członków przymierza, zakładał, że horda zaatakuje od strony przęsła Tandola. Teraz jednak zwiadowcy donieśli, że orkowie skonstruowali ogromną flotę, która była gotowa do drogi. Inwazja miała zacząć się wcześniej niż Lothar przypuszczał. Anduin Lothar nalegał więc, by armia przymierza pozostała w Hillsbrad, które uważał za miejsce, gdzie horda najprawdopodobniej dokona desantu. By jednak zyskać nieco czasu, spowolnić wroga i przede wszystkim go osłabić, naczelny dowódca Lothar wezwał admirała Daelina Proudmoora razem z jego potężną flotą przymierza, by ruszył na spotkanie wroga na morzach. I tak właśnie zaczęła się druga wojna.